Firma Polpak i jej dział Polpak Packaging jest dostawcą zamknięć opakowań kosmetycznych, ale też całych opakowań kosmetycznych w postaci airlessów, różnego rodzaju słoików, również słoików aluminiowych. Proponujemy też zamknięcia do detergentów, do chemii gospodarstwa domowego. Są to w sumie najważniejsze produkty, które oferujemy naszym klientom. Faktycznie cieszyły się na początku pandemii ogromną popularnością, co wynikało z tego, że e, nagle rynek potrzebował żeli, e, płynów do dezynfekcji. Także faktycznie, tak jak wszystkich zaskoczyła pandemia w ogóle, to nas dodatkowo pandemia zaskoczyła naprawdę e, ogromnym popytem na nasze towary. Przez chwilę mieliśmy może nie problemy, ale delikatne trudności z wysyłaniem produktów, z nadążeniem w realizacji tych zamówień. Na szczęście nie dotknęły nas bardzo braki ani zastoje, także tu udało nam się na tyle płynnie przejść, że, że faktycznie obronną ręką wyszliśmy i my, i nasi klienci, co było przede wszystkim dla nas ważne, tak, żeby klienci, którzy pojawiali się jako nowi klienci, też mieli, byli zatowarowani w nasze produkty, ale też nie mogliśmy zapomnieć o naszych stałych klientach, bo to jednak, e, prawda, tu dwutorowo się to wydarzało, więc, więc bywało e, ciężko logistycznie, ale patrząc na to teraz z perspektywy już po, e, możemy być z siebie zadowoleni. Przede wszystkim staramy się podczas produkcji mieć zamknięty obieg, więc jeżeli o to chodzi, to faktycznie dbamy o to, żeby nie produkować bezsensownych odpadów. Natomiast chętnie też sięgamy do rozwiązań produktowych z P C R-u tak zwanego, czyli z tworzywa pochodzącego z recyklingu. Sprawdza się to różnie. Teraz już wypracowaliśmy pewne metody, ile możemy procent dodawać do poszczególnych produktów, żeby nie straciły swojej funkcjonalności, żeby nie straciły swojej jakości i barierowości, bo to w przypadku kosmetyków jest bardzo ważne. E, mamy nawet podczas dzisiejszej wystawy kilka produktów, które faktycznie już są wprowadzone na rynek i świetnie sobie na tym rynku radzą. E, nad innymi cały czas pracujemy. E, idziemy z duchem czasu, otwieramy się też na nowe, cały czas poszukujemy też rozwiązań, tak jak e, Nie wiem, kompostowalne opakowania, które też są cały czas trochę kontrowersyjne, bo wspomniana już barierowość musi być zachowana i nie możemy sobie pozwolić na jakikolwiek uszczerbek na jakości, bo sprzedawane są w naszych opakowaniach bądź dozowane przez nasze opakowania kosmetyki, czasami są to też kosmetyki farmaceutyczne, które są bezpośrednio na skórę aplikowane, więc nie mogą w żaden sposób być wydozowane razem z fragmentami opakowania.